Witam i kolejny, kolejne zmagania, także no, Garrett, Garrett. I zaraz wam mniej więcej już pokażę, jak działa balans gruntu w, w Garrecie oraz regulacja głośności, już taka, można powiedzieć, finalna, która działa prawidłowo. <clears throat> Oczywiście zasilanie litowo-jonowe, także już rozwiązane mniej więcej wszystkie problemy. No dobra, także włączamy. No, będzie mi się teraz coś tam może nawet wzbudzać, bo wiadomo, wszystko mam na stole yy, oraz coś tutaj znajdziemy. No dobra, jak tam jest yy, metal, także żelazo. O, to jakaś zgnita moneta aluminiowa. No dobra, teraz tak. Balans gruntu to jest to pokrętło, bo powinno być w tak ustawione. Godzina dwunasta. Przynajmniej w tą stronę, bo jest teraz do góra nogami. Także ferryt teraz widzi. Zobaczymy, w którą stronę będzie widział. Tak, albo w drugą stronę. No, także, także już przestaje widzieć ferryt. No, można powiedzieć, że jest godzina dwunasta, gdzieś tutaj. Plus minus oczywiście. A nie widzi ferrytu. Odstrajamy w jedną stronę. Widzi ferryt. Odstrajamy w drugą stronę. A w tą nie widzi, tą akurat nie widzi strony, bo nie wiem jak właśnie, jak, jaki ten balans gruntu jest w Garrecie. A także nie widzi, tutaj jest tam skręcone. Bo w niektórych przypadkach jest tak, że jak się odstraja grunt w prawo albo w lewo, to wtedy jest zmieniony ton. Ale to być może też jest z tego względu, że Garrett nie wiem jak jest rozwiązany do końca balans gruntu, ale na pewno działa. Także jak się odstroi w drugą stronę, to jest, to wtedy widzi. Jeszcze zobaczymy sobie na kamieniu magnetycznym, powinno być podobnie.
Także widzicie, kamień widzi. Dobra, bo jest teraz tak. Kamień widzi. Spróbujemy go teraz wyciąć. Dobra, jeszcze mało. No, już teraz nie widzi kamienia, także jest dobrze. No dobra, także balans gruntu działa. Hmm. Oczywiście jeszcze posiedzę, jeszcze zobaczymy, co z tym balansem gruntu będzie, czy będzie to inaczej funkcjonować. Zmierzysz, ustawimy sobie jeszcze mody jakieś inne. Jewelery, czyli z wyciętym żelazem. Oczywiście nie widzi żelaza. Co tu jeszcze? No dobra, jeszcze tylko samą, samą regulację głośności Wam pokażę. Na przykład teraz mam tak. Podkręcamy delikatnie. Także regulacja głośności sobie spokojnie działa. Także delikatnie. I jest coraz ciszej, także coraz głośniej. Także powinien być jeszcze tutaj delikatnie trochę inny ten, ten potencjometr. Ja mam tu jedno kilowy wstawiony. Powinien być pięćset ohm, żeby jeszcze lepsza była skala regulacji. Ale wystarczająco jest także. Także działa, działa. Tak wygląda balans gruntu i regulacja głośności, zasilanie litowo-jonowe. Także jeszcze sens na maksa. Nic tu się was zasadniczo nie powinno wzbudzać. A także wszystko działa. No dobra, to, że na, to, to na razie na tyle. Także widzicie, regulacja głośności, balans gruntu, wszystko działa. Oczywiście jest tutaj dużo grzebania i trochę problemów, żeby potencjometry były z przodu. No dobra, także ja uciekam i także będę dalej z Garrettem jeszcze siedział, bo mam mm, jeszcze pewien pomysł co do zmiany częstotliwości w Garrecie, także standardowo powiedzmy, że jest tam sześć i pół, siedem kiloherców, a chcę zrobić przełączaną częstotliwość w Garrecie między no, między powiedzmy sześć a na przykład dwanaście kiloherców. Będą dwie do dyspozycji. W planach jeszcze myślę, żeby zrobić trzy częstotliwości, jeśli się uda, jeśli będzie to działać stabilnie, więc by na przykład by było i dwa kiloherce, sześć i pół czy tam siedem i dwanaście kiloherców.
No dobra, także to na tyle. Zobaczymy, jak dalej będą przeróbki szły i zobaczymy, co z tego będzie. No dobra, także uciekam i czekajcie na kolejny odcinek.